W pewien sobotni, marcowy poranek spacerowałem sobie wokół mojego ulubionego jeziora, słuchając audiobooka, próbując poczuć retro grozę. Rodem z Biblioteki Grozy, wydawnictwa C&T, chociaż dzisiaj wydawnictwo Dziewiątka. Ale nie mogłem utrzymać nerwów na wodzy, a właściwie uśmiechu ust. Nie mogłem powstrzymać uśmiechu, słysząc takie fragmenty audiobooka.
Nie uzyskawszy natychmiastowej odpowiedzi, wygłosił niezrozumiałe słowa. Finglui magluan nafa Cthulhu rilie waganagalfa tagn, które, jak się później dowiedziałem, były rytualną frazą oznaczającą w swym domu w R'lyeh czeka w uśpieniu martwy Cthulhu.
Mowa o książce Tropem Cthulhu Augusta Derletha. Dlaczego sięgnąłem po tę książkę? Szukałem właśnie czegoś retro, grozy, z aplikacji Legimi. Niestety, Czyhający w progu, też podpisany przez Derletha, nie jest dostępny w audiobooku. Jedyna książka w audiobooku. Omawiana dzisiaj książka, chociaż omawiana to za duże słowo, pierwsze wydanie miała w 1962 roku, a w Polsce w serii Misterium Grozy pojawiła się w 2022 roku w przekładzie Radosława Jarosińskiego. Autorem okładki jest Artur Rudnicki, który robi tutaj swoistą robotę. Na okładce mamy pewnego człowieka w ciemnych okularach, takich charakterystycznych okularach, które po bokach mają takie osłonki, osłonki przed słońcem, przed światłem. Te osłonki przywodzą na myśl jakichś podróżników, nie wiem, może rodem z Indiany Jonesa, ponieważ kiedy obracamy się w okularach, no to słońce, pomimo nawet, że będzie z tyłu czy z boku nas, nie będzie nas oślepiać. Dopiero później okulary były wykrzywiane w taki sposób, że te osłonki już nie były potrzebne. Tutaj <laughs> koniec dygresji o okularach słonecznych, bo ostatnio zgubiłem. Zawartość zbioru Czy to jest zbiór opowiadań, czy nie? No właśnie, ciekawy miszmasz, ciekawy miks. Bo jeśli chodzi o podział na opowiadania, to Dom przy Curwen Street, Niebiański Obserwator, Wąwóz poza Salapunko, Strażnik Klucza i Czarna Wyspa. Wszystkie opowiadania spina pewna tajemnicza postać profesora Labana Shrewsburego, który jest tropicielem Cthulhu. Stąd tytuł Tropem Cthulhu. Wszystkie opowiadania są połączone tą postacią, jednakże za każdym razem pojawia się jakiś nowy, główny bohater, narrator, z którego perspektywy przenosimy się w kolejne lokacje. I pomimo na przykład, że pierwsze opowiadanie kończy się w sposób zamknięty, to drugie niejako kontynuuje wątki poprzednika, ale dodaje nam nową postać, inną perspektywę, z której to perspektywy szukamy i podążamy w jakiś sposób za profesorem. Tutaj warto przeczytać opis tego wydania, o tym, że jest to druga pozycja w dorobku Derletha należąca do cyklu opartego na mitologii i postaci Wielkiego Przedwiecznego. O ile pierwszy wydany przez nas tom był zbiorem niepowiązanych ze sobą opowiadań, o tyle część druga, sprawiająca na pierwszy rzut oka podobne wrażenie, jest tak naprawdę powieścią, której główny bohater, profesor Laban Shrewsbury, podąża śladem pradawnych kultów, aby nie dopuścić do wskrzeszenia tytułowego pradawnego bóstwa. Mowa tutaj o książce Maska Cthulhu. To jest rzecz z 2020 roku, którą chciałbym przeczytać, gdyby była w audiobooku, gdyż tytuły opowiadań są przepyszne. Rzecz z drewna, Dom w dolinie. To właśnie te tytuły, które mnie bardzo zachęcają, bo Powrót Hastura to już jak słyszę Hastura po raz 65, to właśnie już nie chcę tego czytać. Zadacie sobie pytanie, jaki jest sens zabierać się za Augusta Derletha, jeśli nie przeczytało się całego Lovecrafta i nie zna się go na wyrywki, tak jak ja. Pomimo, że jestem ogromnym fanem, znaczy fanem może to za duże słowo powiedzieć, ale miłośnikiem stylu Lovecrafta, to zupełnie nie kocham, nie rozumiem tych zachwytów nad całą mitologią Cthulhu. I szczerze mówiąc wolę te opowiadania Lovecrafta, które nie zahaczają o tę mitologię, chociaż tutaj Może jest tak i fanatycy powiedzą mi, że w każdym opowiadaniu gdzieś jakieś zahaczenie jest, chociaż wątpię, nie, to już tak przesadzam tak publicystycznie. Ale dlaczego ja sięgnąłem po tego Derletha? Raz, że audiobook świetnie czytany i tutaj mieliście próbkę tych łamańców językowych. To według mnie brzmi idiotycznie po prostu.
Jeszcze potworna Mara Abdullah al-Hazreda wskazała na nieme usta.
To nie jest w stanie jakby przestraszyć. To nie robi klimatu, to jest po prostu dla mnie śmieszne nagromadzenie tych nazw własnych. Ale lektor odrobił pracę domową, czyta to na jednym tchnieniu, z pełnym przekonaniem. Audiobook po prostu jest rewelacyjnie nagrany. Dlatego poproszę więcej, bo pomimo, że będę krytykował i mówił, że nie ma sensu czytać Derletha, to uważam, że jest sens go słuchać, bo chyba lepiej czytać samego Lovecrafta. Zaraz po Derlecie próbowałem odpalić audiobooka w przypadku Charlesa Dextera. Miałem dziwne wrażenie właśnie, że coś umyka mi przez to, że ja nie widzę słów. Że jednak jeśli Lovecraft, to chciałbym go czytać, a nie słuchać. Natomiast no, wiemy, że August Derleth to nie jest poziom niżej od Lovecrafta, tylko to jest no, 17 poziomów niżej. Pochwalę początek.
Na nieme.
Pochwalę to pierwsze opowiadanie, które no, rozpoczyna się znakomitym pomysłem, mianowicie takim, w którym narrator poszukuje pracy, jest zaproszony przez jakiegoś tajemniczego profesora do swojego domu. I jego zadaniem jest ukryć się za specjalnie przygotowaną meblościanką. Tam jest taka dziura specjalna, tam jest stanowisko z biurkiem i on ma robić taką deskrypcję całej rozmowy, która zostanie przeprowadzona. Świetna scena, ponieważ nasz główny bohater, no, to jest taki typowy zabieg, gdzie wcielamy się w narratora, czujemy, że jesteśmy kimś nowym w tym miejscu, z tej perspektywy to obserwujemy, chowamy się i ta narracja jest prowadzona cały czas jakby zza tej ściany i tylko słyszymy, kto przychodzi. I przychodzi jakaś dziwna postać, rodem z jakiegoś tam morskiego świata. Ona prowadzi dialog z tym profesorem.
Świetny początek całej wyprawy. Problemem jest to, że pomimo pierwszego fajnego pomysłu i jeszcze drugiego fajnego pomysłu, który już widzę chyba, że starość mnie bierze i muszę robić notatki podczas słuchania audiobooków, to te dwa fajne pomysły fabularne, pierwszy w opowiadaniu Dom przy Curve Street oraz chyba wariacja na temat opowiadania Widmo nad Innsmouth, to dla mnie minusem głównym tej książki jest to, że te fabularne pomysły nie mogą wybrzmieć przez nagromadzenie tej mitologii i tych nawiązań do Cthulhu i do innych bóstw, do Wielkiego Hastura, do miast Karkosy. Nawet tuż przed słuchaniem tej książki przerabiałem na nowo Chambersa. Nic mi to nie daje, to nawiązanie do Karkosy, tylko jest takim jakimś nagromadzonym w przesadnej ilości ozdobnikiem. Właśnie nawet to jest jakiś przeszkadzacz. To nawet nie jest przecinek, tylko to jest przeszkadzacz w całej tej narracji. Ja mówię tutaj o wielo, wielo złożonych zdaniach, które niczym jak jakaś taka mantra pijanego człowieka wchodzą po prostu i próbują zagadać rzeczywistość, że on wcale nie jest pijany i ja muszę się przeciskać do tej fabuły, która tutaj no, jest przygodowa, powiem, i jest fajnie mozaikowo ułożona, ponieważ to każde opowiadanie jakoś się zazębia z poprzednim, wprowadza nowego bohatera, zwykle stary bohater jest w jakiś sposób usunięty, co też jest, no, powiedzmy, podszyte grozą właśnie, ale długość tego, narracja niezwykle męcząca, przechodząca już potem w irytującą, to naprawdę to już są no katusze w pewnym momencie, żeby przez to się przedzierać. No, w książce ja bym po prostu potargał tę książkę. Tutaj dzięki lektorowi jestem w stanie przynajmniej dosłuchać do końca i zobaczyć, przekonać się, jak ta wyprawa się skończyła. A pamiętam, jak polowałem na jedną z tych czyhający w progu bodajże w bibliotece i teraz ja muszę stwierdzić potem, i właśnie dlatego też chciałem tego Derletha jednego przynajmniej posmakować, żeby stwierdzić z pełnym przekonaniem, że nie ma sensu go czytać, gdyż jeżeli ktokolwiek z was ma ochotę na Lovecrafta i ma niedosyt Lovecrafta, to lepiej przeczytać Lovecrafta. Jakieś brakujące opowiadanie, które was ominęło. A biorąc pod uwagę, ile tego jest na polskim rynku, to No, wydaje mi się, że wielu z was ma spore zaległości w Lovecrafcie. Więc podsumowując, moja ocena to jest 4 na 10. Nie może to być 5 na 10, czyli coś dla fanów, bo jednak no, ja jestem fanem Lovecrafta, mógłbym się tak określić. No, mam chyba wszystkie jego książki, które były wydane łącznie z biografią Yoshiego, łącznie z listami jakimiś zbiorkami takimi mniejszymi, jak na przykład Koty z Ultaru, gdzie się powtarzają te opowiadania. To nie jest coś dla mnie, tak? Może dlatego, że akurat ja mam zaległości większe z Lovecrafta. Nie chcę, żeby w jakimkolwiek momencie tego podcastu wybrzmiała jakaś nadinterpretacja, że ja krytykuję wydawnictwo Dziewiątka. Bo ono w tym wszystkim jest najmniej <laughs> winne. Bo winą tutaj obarczam samego Augusta. Ja kibicuję temu wydawnictwu. Wspierać będę kolejne audiobooki i z chęcią będę po nie sięgać. Dlatego zadbajcie, proszę, jeśli tego słuchacie, o dostępność na Legimi, na Audiotece i na tego typu platformach, żeby do tych audiobooków był dostęp. Bo to jest w formie audiobooka coś takiego rozrywkowego, takiego bardziej kiczowatego właśnie. To jest taki Lovecraft dla ubogich trochę, gdzie ja idąc i spoglądając na kaczkę mogę się trochę zapomnieć i wrócę do narracji i wydaje mi się, że będę wiedział, o co chodzi, <laughs> tak? W tym krótkim podcaście mam nadzieję, że fanatycy Lovecrafta nie zbanują innych moich podcastów. No jednak patrząc na tę prozę Derletha w kontekście Biblioteki Grozy, całej tej serii, no to pierwsze opowiadanie naprawdę zaczyna się rewelacyjnie. To nawet ta scena, ten opis, to ja bym dał 8 na 10 temu pierwszemu opowiadaniu. Nawet czuję, że kiedyś jeszcze do niego z chęcią bym wrócił. Natomiast tutaj jeszcze chciałbym wspomnieć o wiele lepszy zbiór opowiadań, Wyzwanie z innego świata, który był akurat już, z tego co pamiętam, napisany przez Lovecrafta i wespół z jakimiś innymi autorami, na przykład z Robertem Howardem. I to też był audiobook czytany przez Tomasza Kozłowicza, tłumaczenie Mateusz Kopacz, Radosław Jarosiński.
I to też było wydane przez Dziewiątkę. I jeżeli chcielibyście tego typu, no nie chcę powiedzieć popłuczyn po Lovecrafcie, ale takich bardziej pobocznych rzeczy, to ja zdecydowanie postawiłbym na audiobooka Wezwanie z innego świata. Świetnego audiobooka i również same teksty bardziej jakościowe, klimatyczne. Tak więc, no taki jest to podcast trochę narzekający, widzący no jednak tutaj pewną niszę, do której te teksty Derletha mogą trafić, aczkolwiek no ja tego nie mogę pochwalić, chociaż cieszy mnie, że jest to wydawane na tym polskim rynku jako właśnie takie boczne ścieżki Lovecrafta, bo przecież sam Derleth był jego wydawcą i musiał kochać go i rzeczywiście w tych tekstach Derletha przebija no po prostu miłość do Lovecrafta tak wielka, że aż zbyt wielka, powiedziałbym, że aż bałwochwalcza i ten fanflik jest w pewnych momentach nie do zniesienia. Mówię tutaj o Tropem Cthulhu. No bo w pewnym momencie to ja już mówię, jejku, po co oni idą tropem tego Cthulhu? Co oni chcą osiągnąć? <laughs> Natomiast postać samego profesora, mimo to tajemniczy, ten drugi pomysł z tymi okularami, ciemnymi okularami, pod którymi czają się dziury zamiast oczu, ale profesor wszystko widzi, też jest pyszny pomysł. Dlatego no, można wyłuskać jakieś ciekawostki, jakieś intrygujące chwyty, ale to są pojedyncze rodzynki. To nie jest pełnowartościowe danie w moim mniemaniu. Chociaż no, pierwsze opowiadanie jeszcze raz polecę. Jeżeli dorwiecie tego audiobooka, no to tak, pierwsze opowiadanie Dom przy Curwen Street. Mogę tutaj jakby polecić, wystawić dobrą ocenę. Jeżeli właśnie tworzyłby ktoś na przykład do Biblioteki Grozy z wydawnictwa C&T, tak, czy wydawnictwo Dziewiątka The Best of Derleth, podejrzewam, że właśnie z wielu tych opowiadań można by zebrać takiego debeściaka, The Best of, jak to kiedyś hity na płytach CD wydawano, czy na winylach. Głosowałbym za tym pierwszym opowiadaniem z tomiku Tropem Cthulhu. No wicie, rozumicie, ja miałem nadzieję, że dla mnie będzie to inspirujące, aby zgodnie z duchem cyklu Biblioteka Grozy omówić opowiadanie po opowiadaniu, ale im dalej to słuchałem, to rezygnowałem z tego pomysłu, aby to streszczać, tak jak robię to z innymi tomikami Biblioteki Grozy.
Po prostu tak chciałem pogadać. No nie chciałem, żeby ten czas, jaki poświęciłem temu tomikowi, zmarnował się, więc chociażby taki podcast przestrzegający, abyście uważali z tym Derlethem. Tak ostrożnie z tym Derlethem. <laughs> Ostrożnie, jeśli będziecie wchodzić na szlaki i iść tropem Cthulhu. A teraz dziękuję patronom za wsparcie i zapraszam do innych odcinków z cyklu Biblioteka Grozy, gdzie omawiam dzięki wsparciu patronów, już wieloletnim wsparciu, omawiam wielowiekowo-letnią wiekową, no sprzed, tak, z XIX wieku, tak. A tutaj 20 minut. Jak się tak nagrywa taki krótki podcast, taki lżejszy, to aż tak głupio, taki krótki podcast nagrywać czasami. <laughs> Kiedyś nagrywaliśmy krótkie podcasty. Teraz muszą być długie, ale ten musi być krótki. Tak więc trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć.